W nowych domach rośnie powierzchnia okien, a wraz z nią rośnie liczba pytań, czy to normalne, że jesienią i zimą temperatura w obrębie wnęk okiennych jest odczuwalnie niższa i od okien wieje chłodem. Dzień dobry, nazywam się Andrzej Błaszczyk i witam w kolejnym odcinku wideo poradnika OKNORADA. Sprzedawcy zapewniają kupujących, że oferowane przez nich okna są ciepłe i szczelne. Kupujący nie wnikają w szczegóły, wierzą sprzedawcom na słowo. Trochę na wyrost, bo pod pojęciem ciepłe i szczelne każda ze stron może rozumieć to, co chce. Rzadko to samo. Gdy przychodzi jesień i zima, to co dla sprzedawcy było ciepłe i szczelne, nadal takie jest. A dla kupującego już niekoniecznie, bo czuje, że od okien wieje chłodem. Odczuwalnie niższa temperatura w obrębie wnęk okiennych nie jest jednak niczym nadzwyczajnym. To tylko efekt wynikający z właściwości użytkowych okien oraz sąsiadujących z oknem elementów budynku. Współczynnik przenikania ciepła U powszechnie traktuje się tylko jak informację o możliwości ograniczania strat ciepła przez przewodzenie. W rzeczywistości pełni on także inną funkcję i pozwala na określenie szacunkowego poziomu temperatury na wewnętrznej powierzchni rzeczy. Na przykład wewnętrznej powierzchni muru konstrukcyjnego, połączenia okna z murem, ramie okna albo na szybie. Każda z tych rzeczy powstaje z materiału o innej przewodności cieplnej. Każda ma własne U, a temperatura na jej powierzchni może być różna od temperatury pozostałych przylegających do niej elementów. Bez zagłębiania się w zbędne szczegóły, ogólna zasada jest taka, że im niższa wartość współczynnika U, tym wyższa temperatura na powierzchni danej rzeczy. Jeżeli porównamy wartości współczynników przenikania ciepła U ocieplonego muru konstrukcyjnego, kształtowników okiennych i szyby zespolonej, okaże się, że współczynnik przenikania ciepła U muru jest wielokrotnie niższy od współczynnika U obu komponentów, z których wykonano okno. Dlatego wewnętrzna powierzchnia muru konstrukcyjnego wolna od mostków cieplnych jest zawsze zdecydowanie cieplejsza od powierzchni okna. Tę różnicę temperatur wyczuwamy przez skórę jako chłód albo oglądamy w termowizji. Odczuwalny ruch powietrza w obrębie wnęk okiennych to z kolei skutek przenikania powietrza przez, przez konstrukcję okienną. W technice okiennej pojęcie okno szczelne nie oznacza tego samego co okno hermetyczne, czyli całkowicie nieprzenikalne dla gazów i cieczy. Przy określonym ciśnieniu prędkości wiatru przez konstrukcję okienną zaczyna przenikać powietrze. Im większa prędkość wiatru, tym większa objętość strumienia powietrza przenika przez nieszczelności okna. A im niższa temperatura powietrza, tym bardziej to czujemy.
Przy prędkości wiatru czterdziestu sześciu kilometrów na godzinę przez standardowe okno o wymiarach półtora na półtora metra w ciągu każdej godziny może przedostawać się do wnętrza pomieszczenia nawet dwadzieścia metrów sześciennych powietrza. Jeżeli na zewnątrz jest zimno, trudno byśmy tego przenikania zimnego zewnętrznego powietrza nie odczuli jako wiania chłodem od okna. Warto zapamiętać, że o odczuwalnym poziomie temperatury w obrębie wnęk okiennych zdecydują wspólnie przenikalność cieplna sąsiadujących ze sobą elementów przegrody zewnętrznej oraz przepuszczalność powietrza przez okno. Gdy chcemy mieszkać komfortowo, wybieramy do własnego domu okna przede wszystkim szczelne na przenikanie powietrza, a dopiero potem ciepłe. Od mojego gadania przy waszych oknach na pewno nie zrobi się cieplej, ale przynajmniej już wiecie, dlaczego bywa chłodniej. Zapraszam do subskrypcji wideo poradnika OKNORADA. Jeżeli chcecie przesłać do nas pytania, proszę piszcie na adres oknorada małpa oknotest kropka p l. W następnym odcinku Jędrzej odpowie na pytanie, czy okna można montować zimą. Zostańcie z nami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.